Moto Świat, kanał tworzony z pasją.
Cześć moi drodzy, ja jestem Andrzej, a to jest kanał MOTO Świat. Nie będę przedłużał, zapraszam tutaj Sebastiana, który więcej opowie o swoim samochodzie. Cześć.
Cześć, witam.
Czy mówi się na to bunia?
Bunia, beta, jak to woli.
Można tak powiedzieć, tak?
Można tak powiedzieć. Witam.
Dobra, co to jest za samochód?
BMW E60, rocznik 2004, czyli z początku produkcji, silnikiem M54B30, czyli taka kultowa 3-litrowa benzyna, tak, sześciorzędówka.
W rzędzie oczywiście.
Motor bardzo ceniony, mówią niby, że dużo oleju bierze, choć pobiera tak gdzieś mniej więcej na 1000 km pół litra, czyli takie nieznaczne ilości.
To nowe Volkswageny, powiem, przepraszam, że ci przerwę, więcej nawet w instrukcji mają, że pobierają, nie?
Oczywiście.
Więc to jest żaden pobór tak naprawdę.
No, żaden pobór, po prostu trzeba dbać o pierścienie olejowe na bieżąco, po prostu robić płukankę, lać jakiegoś cerateka lub coś takiego dodatku do oleju, no i one są naprawdę fajne. Długo jej szukałem, bo praktycznie rok czasu, kupiłem ją we Warszawie.
To tą BMK, tak?
Tak, mam ją już 4 lata.
Wow. A ile masz ją? 4 lata.
4 lata.
Ile zrobiłeś mniej więcej kilometrów?
Około 50 tysięcy, bo no nie jestem kierowcą też zawodowym, dużo zbytnio nie jeżdżę osobówką, ale spisuje się rewelacyjnie, nigdy mnie nie zawiodła.
Aha, okej, okej. Właśnie miałem pytać, czy coś ci się zepsuło?
Nigdy.
Nic.
Nigdy.
Nic kompletnie.
Nie.
No to...
Podstawowe serwisy, oczywiście jakieś tam paski.
Rozrządy, oleje, tak...
Rozrządu nie robiłem, bo rozrząd tutaj jest z przodu na grubym łańcuchu, także mówią tam, że niby po 500 tysiącach można zrobić kontrolę tego rozrządu.
A, okej. No. A, okej.
Pokrywa zaworów, znaczy się uszczelka była wymieniana, bo tam się delikatnie pociła i mechanik tam zaglądał do rozrządu, to wygląda jak nowy, także nie ma sensu.
Aha. Okej. Dobra, zanim przejdziemy do wnętrza i pokażemy, co jest we wnętrzu, wiem, że parę modyfikacji na zewnątrz poczyniłeś, że tak powiem.
Tak.
Możesz pokazać, co zmieniłeś w tym samochodzie?
Są zrobione lampy na nowo, założone projektory biledowe. Brewka delikatnie jest zaparowana niestety, bo to nie zależy ode mnie, tylko zależy od producenta kloszu i niestety dostaje się tam wilgoć, ale w drugim kloszu jest wszystko bardzo dobrze.
Mhm.
Świecą rewelacyjnie.
Bo oryginalnie tych ringów tutaj takich żadnych nie było, nie?
Oryginalnie były ringi, tylko one były na światłowodzie i one bardzo, bardzo słabo działały.
Tak mizernie. Mhm.
W polifcie już to lepiej rozwiązali, bo tam już było wszystko, że tak powiem, widoczne za dnia, a w dzień to po prostu nie było widać tych przedliftowych.
Tragedia.
No ja założyłem ringi Cotton, naprawdę fajnie to świeci, fajnie się prezentuje.
A teraz... Mhm.
Ogólnie oryginalny wygląd, taka zwykła seryjna felga, bo to jest ogólnie daily, także nie skupiam się zbytnio na tym. Tłumik jest założony Proexa z kwasówki.
No właśnie widzę, że jest taki ładny. Ładnie to wygląda.
Ale tej firmy chyba już z tego, co jest zakulisowo mi mówiłeś, że już nie ma, tak?
Tak, ona jakiś miesiąc temu zamknęła działalność po 30 latach.
Po ilu latach? Możesz wspomnieć? Przykre.
Przykre, przykre, ale mam przynajmniej pamiątkę, byłem jednym z ostatnich klientów, dla których zrobili ten wydech.
Który? Okej.
Fajnie to gada, możemy pokazać.
Dobra, to wiesz co? Pokazuj.
Nie ma problemu.
No to co, jesteśmy w środku bunieczki, <laughs> jak to na początku odcinka powiedzieliśmy. Jest to dosyć taki fajny wypas, nie?
Tak, jak na ten silnik to naprawdę można powiedzieć unikatowa wersja. Z tym silnikiem przeważnie to są same golasy, jak można zobaczyć sobie tam na portalach aukcyjnych. Auto posiada komfortowe fotele, sportową kierownicę. Ogólnie jeśli chodzi o zewnątrz, posiada dynamiczne stabilizatory, Active Steering, czyli tą maglownicę, co kiedyś z Krystianem nagrywaliście ZF-a.
Mhm. Okej. Aha, no, tak.
Mhm. No i ona ogólnie działa bardzo fajnie, bo jakieś tam manewry na parkingu czy coś, no to nie trzeba kręcić tą kierownicą dookoła, tylko wystarczy pół obrotu i już jest maksymalny skręt, nie?
Tak, podziwiam ten fotel, o którym powiedziałeś. Fajne jest to, że tutaj jest to komfortowe, te takie poduszeczki jeszcze, nie?
Mhm.
Na dłuższą...
I w każdej płaszczyźnie jest regulowany, dosłownie tam z boku jak jest regulacja, to i zagłówki, i wszystko, także naprawdę no.
Zaraz otworzę. No to już jest taki full opcja fotel, jak mówiłeś.
Tak, full opcja foteli, no już w lepszej opcji, że tak powiem, nie ma, nie?
Mega wygodne są. Jeszcze tutaj widzę, że się to manualnie?
Tak, też elektrycznie, mhm.
A, też elektrycznie. Okej, czyli można sobie wydłużyć właśnie tutaj podparcie ud.
Tak.
Podgrzewane oczywiście widzę, że te fotele są.
Oczywiście.
No i coś, o czym chyba nie wspomnieliśmy na początku, nie masz automatu tutaj.
Tak, jest manualna skrzynia biegów, też również rzadkość, przeważnie wychodziły w automatach.
Ale powiedz mi, czy to przypadek, że masz manual, czy tak chciałeś?
Długo szukałem w manualu, bo chciałem mieć coś innego. No i tak akurat się znalazła we Warszawie. No i naprawdę kupiłem od takiego gościa, co takiego pedanta, to naprawdę dbał o ten samochód i wszystko robił na bieżąco.
Mhm. Ogólnie, że tak ci przerwę, dużego zużycia po wnętrzu tutaj nie widzę. Tutaj troszeczkę ten podłokietnik jest wytarty od kierowcy.
Wiadomo, to auto ma 21 lat.
Tak, tak.
<laughs>
Ale to można jeszcze polakierować i to będzie znowu...
Tak.
Ale na przykład tu wszystko naprawdę wygląda bardzo, bardzo ładnie, nie?
Mhm.
Dosyć mięciutkie. No może nie jest to super miękkie, ale nie trzeszczy, jak się tutaj rusza tak chamsko.
Ale nie trzeszczy. Zmontowane jest naprawdę dobrze.
Przejdźmy może od razu płynnie do kolejnej rzeczy, bo to nie jest oryginał, prawda?
Tak, jest dołożone radio Android, które współpracuje z oryginalnym Kanem.
Można się przełączać między systemami bezproblemowo, czyli teraz jest CarPlay akurat podłączony.
Bo... Mhm. Tak.
Teraz jest akurat to menu tego Androida i w momencie przytrzymania dłużej przycisku menu przeskakuje na oryginalny system, czyli ten typowo E60, czyli jakieś tam, nie wiem, kasowanie na przykład ciśnienia w oponach, wszystko można tutaj sobie tym zrobić, nie?
I... Mhm. I... Mhm, mhm. Coś z klimatyzacją związane.
Wszystko po prostu chodzi tak jakby po prostu była oryginalna jednostka, no i po prostu albo dotknięciem wyświetlacz bezdotykowy, albo w przytrzymaniu możesz raz pyknąć i już się przełącza na Android, nie?
I teraz mogę sobie do... Aha, okej.
No i teraz sobie po prostu przechodzimy do CarPlaya i już jest ten CarPlay, nie?
Powiem ci, że to mocno unowocześnia ten samochód, nie? Tak.
Tak, bardzo dużo to daje, no bo jednak oryginalna jednostka to, wiesz, mapy już są nieaktualne, to już z tego się nie da korzystać, no i...
No nie da się z tego korzystać. A powiedz mi, bo często z Chińczykami jest tak, że one okej, mają te fajne funkcjonalności, właśnie jak Android Auto i tak dalej, YouTube i tak dalej, mogą mieć, na Androidzie są przeważnie, ale czy nie jest kosztem pogorszenia jakości dźwięku?
Mhm. Nie ma absolutnie kompletnie żadnej różnicy w jakości dźwięku, ponieważ to nie jest radio, które daje na głośniki sygnał, w sensie wzmacniacz, tylko oryginalna jednostka została.
No.
Tu jest akurat Logic, tu jest Logic 7 nagłośnienie, czyli już to najbardziej napasione, dwa subwoofery są pod nami, pod fotelami i to jest po prostu działa na zasadzie AUXa.
Aha. Okej. Okej. Rozumiem.
Czyli po prostu oryginalnie było tak, że był sam wyświetlacz bez niczego, a tu jest i wyświetlacz, i Android wbudowany, ale przez radio oryginalne idzie dźwięk, także to działa tylko na zasadzie AUXa, tak?
Okej, rozumiem. Okej, a jak na przykład masz włączony teraz ten system, ten dodatkowy, co dołożyłeś, działa ci obsługa z kierownicy też?
Tak. Oczywiście, wszystko działa, wszystko działa, możemy pokazać, nie?
Wszystko działa. Okej.
Teraz na przykład jest jakaś tam piosenka, no i przełączasz sobie tutaj z kierownicy normalnie i sobie wszystko leci, nie?
Okej. Okej. No to to jest naprawdę bardzo fajny upgrade. Czy możesz zdradzić, ile mniej więcej kosztuje taki system? Już nie mówię o montażu, tylko ile taka jednostka mniej więcej kosztuje, tak plus minus.
Wiesz co? Ja kupiłem na chińskim portalu, na AliExpress, dałem za to około 1500 zł, aczkolwiek no, w Polsce są mega przebitki tego, około 3000, 3,5 nawet sobie życzą po prostu na Allegro, a tutaj naprawdę no, za połowę ceny praktycznie można mieć to samo, nie?
No wiadomo. Mhm. Wow. Mhm. To powiem Ci, że naprawdę 1500 zł to nie jest dużo, jak patrząc na to, co oferuje, to nie, i jak unowocześnia ten samochód moim zdaniem, nie?
Zgadza się, zgadza się.
Bo jak przełączyłeś na ten stary system, a widzę teraz tą jakość nawet wyświetlacza, wiadomo, że to jest ten sam wyświetlacz, ale te grafiki i tak dalej, a przełączyłeś na ten stary, to mówię, o matko, jakbyśmy się cofnęli o 20 lat, jeżeli chodzi o...
Mhm. No jest różnica, naprawdę jest różnica i mówię, no skusiło mnie to po prostu, bo znajomy sobie założył, spodobało mi się to, no i mówię, założę sobie też, bo to tam nie są żadne pieniądze, można powiedzieć, że naprawdę nie dość, że wyglądowo to lepiej wygląda, zachowuje oryginalny wygląd, no bo jednak tutaj nie ma żadnych modyfikacji w desce i tak dalej, a no, a wszystko działa, nie?
Pewnie, że tak. Tak, tak, to wygląda, jakby było oryginalne właśnie, no.
I to wszystko też z oryginalnego iDrive'a oczywiście tak samo można sobie normalnie przerzucać.
Mhm.
Także no, wszystko jest kompatybilne z skanem samochodu.
No i ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o ten zestaw multimedialny, dokładałeś tu jeszcze jedną rzecz.
Tak, jest dołożona kamera cofania. Fajnie to działa, zademonstruję.
Ten dźwięk.
No, R6 taka klasyczna.
<laughs>
Co jest fajne, że działa to również po kanie.
Czy...
Działają nawet promienie skrętu, tak.
A, skrętne linie są.
Mhm.
Tutaj czujniki parkowania, tak, tak.
Czujniki parkowania przód, tył, tak, jak się podejdzie, no to to widać wizualizacyjnie, nie?
Mhm. I tutaj kamery tutaj, rozumiem, seryjnie nie było, ty ją domontowałeś też.
Tak, tak, tak. Jest dokładana, jak już kupowałem to radio, to już było w zestawie, także jest wszystko ładnie.
Okej, no to... A, czyli w tych 1500 zł miałeś jeszcze tą kamerkę?
Tak, miałem kamerę.
Zajebiście, zajebiście. No jednak jest to sedan i no jak spojrzycie, o ile tutaj na boki nie ma złej widoczności, to jednak do tyłu dla pewnych osób ciężko jest wyczuć, tak.
Ciężko jest wyczuć tą odległość, no z tyłu, a tak fajnie, bo wiesz, stajesz sobie gdzieś na parkingu, jest za tobą, nie wiem, słupek albo coś, to ty ten słupek widzisz, nie?
Oczywiście, że tak.
No, a czujnik zawsze może przekłamać, nie?
No, może. Coś o tym wiem.
Co widzisz oczami, no to widzisz oczami, nie?
Dokładnie, dokładnie. Okej. System multimedialny, który jest niewątpliwie największą tutaj zmianą, omówiliśmy, ale teraz przejdźmy do może wymiaru praktycznego. Czyli tak, tutaj mamy prawdopodobnie zapalniczkę i popielniczkę, tak? Tak, i zobaczcie, zwróćcie uwagę, jak to się zamyka.
Tak jest.
Tak z gracją, że tak powiem, wiesz, tak ekskluzywnie. O, tutaj jest podłokietnik, czy ja mogę...
Tak, i w podłokietniku też jest bardzo ciekawa rzecz, możesz pokazać.
Okej. A, czekaj, tu się go otwiera jakoś? Tu jest przycisk.
Tak, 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 tu jest przycisk i on sobie wychodzi, nie?
Ulala, panie, ty tu masz jeszcze komórkę.
Tak, Motorola.
Ale to już na pewno nie działa, nie?
Znaczy, wiesz co, z tego co wiem, to jeszcze działa, ale niedługo już pewnie nie będzie działać, bo będą wycofywać to.
Mhm. Z tą starą łączność, tak jakby, bo to nie obsługuje 5G i tak dalej.
Tak, tak. Tak.
Wow, ale...
Motorola.
Kurde. Szok. Fajne.
Działa. Baterię mam tutaj pod spodem, bo teraz jak naciśniesz tutaj, to masz baterię jeszcze oryginalną z Motoroli.
Mhm. Wiesz co? Ją to bym wyrzucił chyba.
Tylko no jest napuchnięta, ale mówię, tak ją trzymam po prostu.
<laughs> Zobacz, jest napuchnięta. Zostawiłaś po prostu ten.
Mhm.
Tu jest chyba klimatyzowany ten schowek, czy mi się wydaje, czy nie masz pojęcia?
Jest klimatyzowany, jest klimatyzowany.
Bo widzę ten. Okej, ale to jest jedna część. Czy tutaj też masz jakiś schowek?
Nie, nie, nie. Tutaj jest, to jest na stałe, tak.
To już jest na stałe. I czekaj, bo jest... O, przepraszam. Czy ja... O nie, tak samo mi. Chociaż... Nie, tak samo. Jest bardzo mięciutko tutaj, fajnie.
Mhm.
Akurat. To jest spoko.
Wszystko jest mięciutkie.
Tak szarpie tutaj wszędzie, ale na tyle lat tu się naprawdę nic nie odzywa.
No. Wszystko trzyma, nie? Kupy.
Tutaj wiadomo troszeczkę jest wytarte, ale to jest naturalne.
Mhm. Wiesz co, one...
Można to polakierować chyba, nie?
Tak, tak, ogólnie to jest taka guma i to w każdych samochodach schodzi.
I w wagach też, nie?
No też to się po prostu wyciera i ludzie to po prostu ścierają i to lakierują po prostu, ale uwierz mi, jak na 21 lat w E60, to jest naprawdę nic, bo ja widziałem już po prostu takie kwiatki, że Masakra, nie?
Jasne. Nie no, oczywiście. Pewnie, że tak. Czemu tu są dwa sloty? Bo jedno od nawigacji, tak jakby?
Tak, jedno jest od nawigacji, tutaj masz mapy, no znaczy ja teraz akurat nie mam, no bo nie potrzebuję, ale tutaj wsadzasz mapy lub na jakieś DVD możesz sobie odpalić, tutaj CD masz, nie?
No, wiadomo, wiadomo. Okej. Dobra, idąc dalej. Tutaj mamy daszek przeciwsłoneczny z takim ciekawym tutaj podświetleniem. Nie jest to jednolite, tylko mamy dwa takie paseczki. Coś innego. Dalej, podsufitka mięciutka dosyć. Ona była wymieniana?
Nie.
Naprawdę?
Nie, naprawdę. Jest w takim stanie.
Wydaje się, jakby była kurde nowa. Ja ostatnio z Kryniem, z Krystianem, którego możecie znać z Audi A7, robiłem podsufitkę i no kurde, dałbym sobie rękę odciąć, że to jest normalnie wymieniona. Bardzo ładny stan.
Nie, nie, nie. No jest w oryginale całe auto, także
Naprawdę bardzo ładny. Tutaj LEDów jeszcze nie było. A tutaj zmieniłeś sobie, tak?
tutaj LED sobie dołożyłem, no bo to fajnie z tym jasnym wnętrzem sobie wieczorem wygląda, nie?
Dołożyłeś. Nie no, jasne. Masz szyberdach?
Tak, szyberdach, tutaj tak, otwieramy ręcznie to, no i tutaj sobie po prostu zjeżdża.
Można ręcznie? Można. Okej. Mhm. Okej. W lato fajna sprawa, nie?
No ja akurat nie korzystam, bardziej po prostu, żeby sobie po prostu pooglądać, że tak powiem, niebo, ale raczej go tak nie otwieram.
Doświetlić? Tak.
Miałem ogólnie tutaj też taką przykrą sprawę ze szyberdachem, bo zatkały mi się otwory odpływowe i woda mi się do środka zaczęła tak lać i powiem ci, nie wiedziałem, o co chodzi, bo też szum był podczas jazdy, bo ta woda bulgotała po prostu i nie wiedziałem, o co chodzi.
Wiem. Woda do środka lała. No to jest w każdym samochodzie tak się dzieje. Okej.
No i jak odetkałem, udrożniłem te otwory, to po prostu cisza w środku, pełno wody wyleciało, no i od tego czasu jest spokój.
Mhm. No.
Także raz po raz zalecam po prostu czyszczenie tych otworów, bo naprawdę no, nieprzyjemności się z tego tworzą, bo jak są te szyny, gdzie ten dach sobie chodzi, to po prostu przez te rynienki, jak jest zatkane, to przelatuje na te szyny i ze szyny już prosto do samochodu, nie?
Mhm. No, to prawda.
No.
Mogę schowek otworzyć?
Oczywiście, proszę bardzo.
To jeszcze schowek pokażemy.
Też się tak z gracją otwiera powolutku.
O. No. Aż może...
Można sobie to przyspieszyć. <laughs>
Tak. Ale bardzo ładnie wykończony jest.
Mhm.
No jak to w takim klasie. Zmieniałeś tutaj na pewno podświetlenie, bo nie wierzę, że było takie LEDowe.
Tak, tak.
No ale dobrze, bo teraz dużo lepiej tu widać, nie?
Jest zmienione. Mhm.
A tam jest jeszcze zmieniarka na 6 płyt, widzę.
Tak, zmieniarka jest.
O kurde.
Działa, ale nie używam.
Nie no wiadomo. I fajnie schowek można, widzę, zamknąć. Ma tutaj ten.
Tak, można, można.
Kieszeń w drzwiach. No tu już taka symboliczna, bym powiedział, jak na tą klasę samochodów. Ale jest to przyjemnie wykończone. To też nie jest taki chamski plastik. Zobaczcie, jak pukam nawet. Podłokietnik tutaj na drzwiach mięciutki, tutaj mięciutko, wszędzie mięciutko. No, dobra, tu troszkę mniej miękko, ale dalej wygląda to ładnie. No naprawdę jestem w szoku. Jak na ten rocznik, to jest naprawdę bardzo tutaj ładnie, nie? No dobra, to teraz siedzę sam za, nie sobą, a za Sebastianem. Powiedz mi, ile masz wzrostu?
1,86 m.
No i zobaczcie, ja za nim mam jeszcze tyle miejsca, jeżeli chodzi o kolana.
Ja też jestem bardzo mocno, że tak powiem, teraz tutaj rozłożony, także na spokojnie, na spokojnie.
Wywalony. Tak, tak, tak. I zobaczcie, mam takie dosyć duże te buty sportowe, a spokojnie mi się tutaj mieszczą i jeszcze mam zapas. No to za fotelem kierowcy i pasażera mamy tutaj kieszenie, mamy nawiew dla tylnych pasażerów i widzę, że możemy tutaj sterować, czy ciepło, czy zimno ma lecieć.
Więc fajnie. Tu mamy jakiś schoweczek. No i tak, isofiksy widzę, że są tutaj. Pod tymi zaślepkami. A podłokietnik tutaj?
Tak.
Tak, okej. Wow, ale jaki to jest wielki podłokietnik tutaj.
Podłokietnik i tutaj masz też cup holdery.
Okej.
Tutaj jest schowek, a tutaj są cup holdery.
Tu jest schowek. A, tu się otwiera to, tak?
Mhm.
A, tutaj ten.
Tak. Tylko że teraz jest pianka podłożona, żeby tak nie czyszczało, bo tam.
Aha. No, jasne.
Mhm.
Kurde, ale wielki ten podłokietnik, kurde, taki wielgaśny, nie spodziewałem się. A tu jest jeszcze, widzę, przejście na narty też, prawdopodobnie.
Tak jest.
Więc spoko, no tu jest mięciutko, czyli wymiar praktyczny jak najbardziej zaliczony. Jedynie co, to nie podoba mi się to otwieranie, w sensie, że mało takie dla mnie praktyczne.
Mhm.
Ale no tak jest to zaprojektowane, więc tak musi być. No co, nad głową, przy moim wzroście, jeszcze 4 palce wolnej przestrzeni, więc i ty byś się chyba, Seba, tutaj zmieścił.
Spokojnie, spokojnie. Już nieraz tutaj podróżowałem, jak miałem kierowcę, także sprawdzone i naprawdę spoko.
<laughs>
<laughs>
Tutaj tak, tak jak z przodu, mięciutko, mięciutko. Tutaj tak samo mamy roletki i zaraz Sebastian zaprezentuje, bo poza tymi roletkami mamy też roletę z tyłu. Możesz to teraz zaprezentować?
Mhm. Dobrze.
Działa?
Działa. No i tak samo się też w taki fajny sposób chowa.
Mhm.
Ogólnie ja nie korzystam teraz z roletki, bo mam z tyłu przyciemniane szyby, aczkolwiek no fajny bajer, nie?
Przyciemnione szyby, no. Mhm, jasne. I rzut oka na deskę rozdzielczą z tej perspektywy standardowo. No i co, idziemy do bagażnika.
Bagażnik pojemny,
Trzeba uważać, widzę, bo mogę teraz ja to zrobić? Bo chyba jest tak. Można dostać w łeb, jak się nie odchylisz.
zdrowe sprężyny.
<laughs> Dobra, pierwsza rzecz w bagażniku. Czy jest komplet kluczy?
Jest komplet kluczy.
Pokazuj. <laughs>
Proszę bardzo. Wiem, że to się rzadko zdarza, wszyscy to wyciągają.
Tak, zawsze czegoś brakuje.
U mnie jest wszystko.
O, proszę, i bezpieczniki, i klucze.
U mnie jest wszystko.
No, panie, no to już masz 5000 do tego, do ceny. <laughs> Do sprzedaży. <laughs> I tu są jeszcze opisane bezpieczniki, tak?
Tak, opisane bezpieczniki, co gdzie jest, tak.
Patrzcie. Zajebiście, fajnie. Podświetlenie tutaj jest na klapie, tak nietypowo.
Mhm.
A czy tutaj też?
Tutaj jest i tutaj też jest.
Aha, tutaj też mamy podświetlenie.
Mhm. Tak jest.
No super, spoko. Kufer dosyć duży. Nie wiem, dlaczego tutaj jest takie podwyższenie względem prawej...
Mhm. Wiesz co, jest tutaj podwyższenie, bo tutaj jest wzmacniacz całej tej jednostki, tak, od audio, tutaj jest, a po drugiej stronie jest akumulator.
Aha, od audio. Okej, okej. Okej. No dobra, ale i tak rynienkę, jaką, Boże, jakiś tutaj schowek wygospodarowano. No i ogólnie ten bagażnik jest przepastny, nie?
Tak, jest, jest, jest.
I jeszcze można, widzę, złożyć go i to nawet z tej pozycji.
Tak.
Ej, mogę z jedną stronę?
Tak, możesz.
Co się stało? A, i...
Tak i sobie po prostu musisz tam. Cyk.
Gramolić się i pop. A, dobra, jest za fotel za bardzo przesunięty, ale jak widzicie da się w proporcjach 60 do 40, tak to nazwijmy. No i nawet Ta przestrzeń jest trochę nisko, ale jest szeroko, więc no jak na sedana, no nie da się tego inaczej zrobić. Fajnie, że taka w ogóle opcja jest, nie? Pod spodem mamy coś? A, no tak.
Tak, jest LPG w samochodzie zamontowany i jest ogólnie butla na styk, bodajże 55 litrów, znaczy ona ma 65, 55 litrów wchodzi.
O, jest LPG. Mhm. Netto tak jakby.
Tak, 55 około wchodzi, naprawdę bardzo dużo.
Mhm.
No i jest równa ta przestrzeń. Nie wiem, jak oni ją tam utknęli, bo to by było we Warszawie w Lovato zakładane.
A powiedz mi, ty to kupiłeś już z tą instalacją?
Kupiłem już z instalacją gazową, tak, bo człowiek, od którego kupiłem, on jeździł tam do Norwegii, do pracy.
Okej, okej. Mhm.
No i po prostu potrzebował, żeby było ekonomicznie.
Ekonomicznie, nie? Dobra, o spalaniu to sobie pogadamy podczas jazdy. Światła są włączone? Tak.
No, jak są na postojówkach, są włączone, bo tutaj nie ma tego modułu LM2 i one muszą być jako postojówki, a teraz jako światła, nie?
Okej.
Teraz jak masz na maksa, to masz i z LEDami, biledami, nie?
Ale teraz nie musimy, bo tamte na tyle są mocne, że chyba nie trzeba, nie?
No, nie.
Bo tamte robią jako dzienne.
Tak, tak.
Ma funkcję kierunkowskazu, widzę.
Ma w funkcji kierunkowskazów.
Używasz?
<laughs> Używam.
Używasz.
Tak.
<laughs>
Zmieniam stereotypy.
Ona jest ciepła, nie?
Mhm.
No, dopasować się tutaj można fajnie, nie?
No, ustawić się pod siebie trzeba i wtedy już tylko wsiadać, ustawić sobie pamięć. Jak kobieta jedzie, to pod kobitkę, pod faceta i <laughs>
<laughs> Ej, zajebiste są te zagłówki. Naprawdę są super.
no.
Są mięciutkie takie, o.
Powiem ci, ostatnio jechałem w trasę taką dłuższą ze znajomym, to kurde, jak sobie te zagłówki właśnie otworzył, to zasnął, nie?
No.
Mówi, kurde, mówi rewelacja.
Bezpośredni mega układ, nie? Od razu ruch kierownicą i od razu samochód skręca.
Mhm. Tak, i przede wszystkim i od razu prostuje ten samochód, nie ma właśnie tych tendencji na przechylania.
Tak.
Właśnie to robi ten, co wcześniej wspomniałem, dynamiczny układ stabilizacji jazdy, nie?
Mhm. 42, tak? I gaz.
I tak
Nic, nic, no. Jedzie. Ile ma koni?
on 230 teraz, puszczę mu do końca, właśnie ona jest.
Nie. A, bo tu jest dopiero 4000 obrotów było.
Tak.
Ja pierdzielę. Ale jebana się trzyma się drogi.
O, jest, jest.
Fajnie się trzyma. Kurde. Szkoda, że nie ma... Ja pierdzielę, jaka ona jest posłuszna.
No.
To jest napęd na tył, nie? To nie jest X-Drive.
Na tył, no. Tylko delikatnie może czepać, bo mamy, mówię, przez ten dwumaz i przez podporę wału, nie?
Wrzucam teraz piątkę, nawet mogę już szóstkę w zasadzie przy stówce. Cisza. Nie?
Jest cisza, no.
Już jest cisza.
Tak, i przede wszystkim i obroty jak w dieslu.
No.
No, bardzo niskie.
Niziutkie mam 1700 gdzieś mniej więcej, nawet mniej.
Przy 90.
No. Ale jestem w szoku, jak się to auto trzyma drogi. Jak jest posłuszne.
Jest rewelacja, no.
Kurde.
Naprawdę fajnie. Widoczność jest duża, duże lusterka są.
Mhm.
Dużo w nich widać. No do tyłu wiadomo, jest jak w sedanie, to nikt nie oczekuje, że będzie nie wiadomo jak. Fajne jest to zawieszenie, bo one nie jest takie jakieś super taczkowate, twarde.
Nie jest taczkowate, no.
Jest komfortowe, ale właśnie...
Ale jest z zacięciem takim sportowym właśnie.
Tak, tak.
I to właśnie wchodziło w ten pakiet właśnie, że było układ dynamiczny i sportowa kierownica oraz ona jest chyba tam parę centymetrów niższa od serii, nie?
Okej. Mhm. A, okej.
No, jest troszeczkę niższa. To nie jest M-pakietowe zawieszenie, ale to jest to sportowe, nie? Jest po winie normalnie nawet do sprawdzenia, że jest, nie?
Okej. Fajnie biegi wchodzą.
Mhm.
Manual. I powiem ci, żeby mi to absolutnie nie przeszkadzało, że to jest manual, bo przyjemnie się zmienia te biegi.
Mhm.
Fajnie tak klikają.
Fajnie, fajnie. Naprawdę, no, wdzięczne auto.
Nisko jest dosyć lewarek.
Teraz się zdecydowałem na automat, ale nie żałuję tego, że kupiłem wcześniej w manualu. I też ze względu na unikalność po prostu, nie?
No. Taka BMK na pewno da ci więcej frajdy z jazdy w manualu niż w automacie, nie?
Tak, tak. Można sobie bardziej poszaleć, no i jest też bardziej idiotoodporna ta skrzynia, jak ktoś tam lubi się pobawić.
A jest dosyć pancerna, tak?
Jest bardzo pancerna.
Okej. Ale dwumaz jest w tym manualu?
Z tymi Tak, tak, jest dwumaz w każdej skrzyni manualnej w BMW jest dwumaz już tam od XX lat, naprawdę już mega, mega dawno, nie?
Okej. Okej. Aha, okej, okej, okej. Więc sorry, jeżeli ja o tym nie wiem. Nie miałem do czynienia z BMW, chociaż miałem F10, ale to...
Ale to w automacie.
Ale w automacie 8 HP.
<laughs> No, bardzo dobra skrzynia. Też mam ją właśnie w G30.
W tym G31, no. A dobra, a tak wracając do tego auta, spalanie?
Tak, tak, tak.
Bo tu masz gaz, jak wspomnieliśmy.
Spalanie. Tak, tak, jest w gaz. W mieście tak zależy, w granicach 15 do 20 litrów.
Mhm.
Trasa, jeśli tak jedziesz do 120-130 na godzinę w miarę równo, to potrafi nawet do 10-11 zejść gazu, także naprawdę przyzwoicie.
Mhm. A, no to tak przyzwoicie, nie?
Koszta w trasie to jak diesel, nie?
No.
5-6 litrów można powiedzieć w przeliczeniu na ropę. A dźwięku jednak nic nie odda, jeśli chodzi o diesle, nie?
No jak...
Benzyna to jednak benzyna, a R6 po prostu jak tam wchodzi już na te wyższe partie obrotów, to dźwięk jest no nie do podrobienia.
Tak, tak. Jeszcze rzędowa R6. Ten dźwięk, nie? Tej R6 to jest fajny, nie? Nawet jak teraz jeżdżę łagodnie, to już słychać ten...
No. Słuchaj, taką fajną symfonię, nie?
Tak, tak, tak.
No, ten wydech też fajną robi robotę, on jest ogólnie cichutki, ale jak już tam mu się troszeczkę depnie, no to pokazuje ten pazurek, nie?
Przyjemne jest to. Mhm, mhm.
No, ale w środku jest wyciszona dobrze, także nie przeszkadza to.
Jest to zrobione ze smakiem, że tak powiem. Nie jest to, wiesz, jakiś wieś tuning, że już z kilometra cię słychać, że jedziesz BM-ką.
Mhm. No, że ktoś katalizator wypierniczy, wstawi strumienicę i potem jest taki metaliczny dźwięk, nie?
Co? No, no. Tak, tak, tak.
A później tak przypisują sobie taką łatkę do kierowcy BMW, że wiesz, że wieśniak, że to, że tamto.
No.
No bo no niektórzy, no niestety, no podchodzą do tego tak, a nie inaczej. Ja tam ogólnie lubię auta seryjne, ewentualnie jakąś fajną felgę założyć. Miałem tutaj w niej kiedyś 20 na BBS-ach, tylko że to był taki ogólnie wadliwy model, który tam Ogólnie pękał.
Mhm.
Strasznie ta felga pękała, tak.
Okej. O, czyli była taka jakaś miękka, tak jakby.
I tak, z miękkiego aluminium. Ja myślałem na początku, że to może to jest jakaś podróba albo coś.
Okej.
No ale wyszło, że to jest oryginał, ale wyczytałem właśnie na forum, że no będą problemy, nie? Na początku tak sceptycznie do tego podchodziłem, ale jak parę razy w dziurę wjechałem i po prostu budziłem się, tak, no w prawo.
Mhm, mhm. Tu? Okej.
Budziłem się, wiesz, do roboty, patrzę, a tutaj flak, nie?
O ja.
No, patrzę, jadę na wulkanizację, no zobacz, jest pęknięta, nie? I parę razy tak się stało. Na końcu później sprzedałem te felgi. Wiesz, waga może też samochodu, ciężkie auto, też jest ogólnie sztywne bardzo, znaczy twarde jest zawieszenie, bo tu mówię, jest to tak sportowe, no i obrywała ta felga, nie?
Mhm.
No i teraz założyłem, jest na tych seryjnych 17-kach, jaki mogliście zobaczyć, no i na razie tak sobie.
A nie jest tak, że na tych dwudziestkach miałeś też mniejszy komfort, bo było tak jakby mniej tej gumy, że tak powiem, mniej resterowania?
Wiesz co, trochę na pewno, ale nie była to jakoś tam kolosalna różnica, naprawdę no dało się tym jeździć normalnie. W autach ogólnie już, wiesz, tego segmentu to tam duża felga, nie, prosto sobie jedź.
Tu?
No, przez rynek pojedziemy. <laughs> No, w Krotoszynie.
Okej. W Krotoszynie, tak? Pozdrawiamy Krotoszynian? Chyba tak.
Krotoszynianów, Krotoszynian.
Tak, możecie dać znać w komentarzach.
Jak zwał, tak zwał, <laughs> ale wiadomo, o co chodzi. No, możemy teraz nawet pokazać, jak stoimy chwilę w korku.
To prawda. No.
Jak na przykład skręcisz, nie, na maksa, to jest już pełen skręt kierownicy, nie? No, to jest już pełen skręt kierownicy.
Kurde. No to faktycznie, no.
No, naprawdę jest...
No w normalnym aucie to byś jeszcze z pół obrotu co najmniej miał, jak nie więcej.
Tak.
No bardzo przyjemne auto. Nie będzie ci szkoda go sprzedawać?
Będzie mi szkoda.
Bo jest taka naprawdę dopieszczona ta BMeczka, nie?
Mhm. Będzie mi szkoda, tylko wiesz co, no ja nie jeżdżę jakoś mega dużo samochodami.
Mhm.
Teraz zmieniłem, mówię, na samochód inny, mówię, po 4 latach już by wypadało.
Mhm.
Mam do niej mega sentyment, łezka na pewno mi się zakręci, jak ktoś ją kupi.
Mhm.
No ale dwa auta mi są niepotrzebne po prostu.
Nie, no jasne, że tak.
Jedno auto, ja wiesz, ja nie mam samochodów, tak jak Krystian ma, wiesz, ulalanych w garażu, gdzie wiesz, gdzie wyjeżdżają raz na weekend, tylko ja tymi autami jeżdżę na co dzień.
Tak, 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 tak.
No i wiesz, ja nie potrzebuję dwóch daily, nie?
No.
Jedno daily mi w zupełności wystarczy. Tak, teraz tutaj w prawo, no.
Nie no, wiadomo.
Tak jak droga prowadzi, nie?
To życzę ci, żeby ta osoba, co kupiła ten samochód, równie dobrze dbała o ten samochód. Żeby ci nie było, wiesz, żal na serduchu, że ktoś ją zajeździ po prostu i skatuje teraz, nie?
No.
Bo ty już włożyłeś tyle tu naprawdę serducha, że szkoda by było, nie?
Szkoda by było. Mhm. Mam nadzieję, że trafi w dobre ręce po prostu i będzie, że tak powiem, służyć dalej przez następne lata.
No. Chyba w sumie znam odpowiedź na to pytanie. Czy gdybyś cofnął się o te 4 lata, tak? Ile, jak masz ten samochód, czy kupiłbyś go ponownie wtedy, w tym czasie?
Wiesz co, kupiłbym.
Czyli jesteś zadowolony?
Jestem zadowolony. Ogólnie autko będzie niedługo na sprzedaż, ponieważ kupiłem sobie nową BMK po raz kolejny. No bo mi się po prostu podoba, jestem zadowolony, też piątka, tylko dwie generacje nowsza.
Też piątka. Okej. Okej, czyli nie F11, tylko już seria G.
G31, tak jest.
Okej.
W kombi tym razem.
Ale nie opowiadaj.
Jeżeli chcecie coś więcej o niej wiedzieć, to dużo łapek pod tym filmem, komentarzy i wtedy Seba pokaże Wam swój obecny samochód. Może tak być?
Tak jest. Oczywiście, tak możemy się umówić.
Tak.
Także lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie.
No i jeżeli chcecie kupić tą perełeczkę, która naprawdę wygląda świetnie. Dużo serducha widać, że włożyłeś, widać, że dbasz o ten samochód, nie jest styrany. Wiemy, jak te BM-ki potrafią wyglądać, prawda?
Tak, tak, naprawdę są już w opłakanym stanie w większości.
A ta, zobaczcie. Zrobiłem wam kilka takich przebitek, zobaczcie. Nie ma rdzy. Tu Łozap ostatnio robił, widziałem, Łozap jest taki kanał, nie?
Mhm.
Może nie oglądasz, majster.
Oglądam.
Tutaj malował właśnie całe, <laughs> z tej strony, z drugiej.
Widziałem, bo tam wyszłem. No tutaj korozji nie ma, nie ma.
Tutaj tak samo miał, a zobaczcie na tą. Więc jeżeli będziecie zainteresowani tą BMeczką, to oczywiście wszelkie informacje będziecie mieli w opisie pod filmem. Jeżeli będzie już link od Sebastiana co do aukcji, to oczywiście Wam też to podepnę, żebyście mogli sobie zobaczyć tą aukcję i tą BMeczkę, bo no jeżeli szukacie 3 litry i to jeszcze w manualu, w super stanie, no to myślę, że to jest propozycja dla Was. Dobra, nie będziemy przedłużać tego materiału. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się spodobał. Tobie dziękuję za, że chciałeś wystąpić.
Również bardzo dziękuję.
No i zachęcamy do reakcji pod tym filmem, to wtedy spotkamy się znowu.
Oczywiście, że tak. Czekamy.
Kciuk w górę, subskrypcja, dzwoneczek, a my jak zwykle widzimy się w niedzielę o godzinie 9.
Trzymajcie się.
Cześć!